Czy laptop za sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów może się do czegokolwiek nadawać? Mam nadzieję, że w tym materiale uda mi się odpowiedzieć na to pytanie. Link do tego urządzenia znajdziecie w opisie. Ono aktualnie kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, czyli po przeliczeniu na, nasze, na naszą walutę po aktualnym kursie to jest w granicach siedemset trzydzieści do siedemset pięćdziesiąt dolarów. To jest cena dość niewygórowana. Urządzenie, no, działające z systemem operacyjnym, z Windowsem dziesięć, z dziesiątką, z klawiaturą, z ekranem, no po prostu komputer. Cena jak za no, średniej klasy albo nawet można powiedzieć budżetowy smartfon. Zobaczymy, co z tego wyniknie. W zestawie od producenta otrzymujemy zasilacz, który będzie no, pozwalał nam na pracę z zasilania sieciowego i będzie nam ładował wbudowaną baterię. Samo urządzenie wykonane jest z plastiku, szarego plastiku. Mam wrażenie, że producent delikatnie designem sugerował się poprzednią linią MacBooków. Wygląda to bardzo estetycznie, bardzo ładnie. Plastik dobrej jakości, nie skrzypi, nie odkształca się w momencie, kiedy go dotykamy. Tak więc tutaj, jeśli chodzi o jakość zastosowanych materiałów na obudowę, nie mam zastrzeżeń. Nie jest to oczywiście aluminium, tak jak w przypadku droższych komputerów. Jest to plastik, ale plastik dobrego gatunku. Do kontaktu z tym laptopem będziemy używali ekranu. Ekranu o przekątnej czternaście i jedna dziesiąta cala i niewielkiej rozdzielczości tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem. I to dla osoby, która pracuje na urządzeniach o wysokiej rozdzielczości, od razu jest zauważalne. Widzimy piksele, kąty pracy nie są najlepsze w tym urządzeniu. Musimy odpowiednio się w stosunku do niego usadowić, odpowiednio pokrywę otworzyć, tak ustawić ekran, żebyśmy po prostu mieli dobry kąt pracy, tak, taki, żeby nam pozwalał na objęcie wzrokiem całego ekranu. Tak więc zwracam na to uwagę, że tutaj z tymi kątami nie jest za wesoło, rozdzielczość nie jest za, e, za porywająca, no ale cena również nie jest porywająca i myślę, że w tej cenie niczego lepszego dostać nie możemy. Po krótkiej pracy, po godzince, dwóch przyzwyczajamy się do tego, do tego ekranu. Ja no, miałem na początku dyskomfort, przesiadając się z, z MacBooka na to urządzenie, ale po godzince, dwóch już jakoś nasz mózg to przestaje rejestrować. Nie sprawia nam to aż takiej, e, takich problemów. Klawiatura dla użytkownika również nawiązująca wyglądem i designem do, do klawiatury poprzedniej MacBookowej, nie tej, która teraz e, przy pomocy kurzu się potrafi zablokować. Klawiatura funkcjonalna, dobre klawisze, dobre odstępy między klawiszami, niepodświetlana, e, dobrze mi się na niej pracowało. Niektóre przyciski chodzą nieco głośniej, niektóre nieco ciszej, niemniej jednak nie miałem z nią żadnych problemów i dość komfortowo mi się pracowało. Do dyspozycji również otrzymujemy touchpad, duży touchpad i to również wydaje mi się, że jest delikatna Delikatna inspiracja znowu nowymi MacBookami, bo tamten touchpad mocno, mocno urósł. Tutaj mamy również duży touchpad obsługujący multitouch, obsługujący gesty, nieco głośny w momencie, kiedy go przyciskamy, ale nie musimy go naciskać mocno, możemy go tylko delikatnie dotykać i on będzie nam to kliknięcie odpowiednio odczytywał. Jeśli chodzi o złącza, to po stronie lewej widzimy złącze U S B trzy zero, mamy złącze zasilacza, mamy mikrofon oraz złącze H D M I. Druga strona to złącze U S B dwa zero, złącze zestawu słuchawkowego oraz gniazdo, które umożliwi nam rozszerzenie pamięci za pośrednictwem karty microSD. Może teraz trochę o parametrach tego urządzenia. Napędza go procesor, procesor no nie bardzo wydajny, można powiedzieć, że arcysłaby procesor Intel Atom X pięć E osiem tysięcy. Jest to quad-core jeden gigaherc, który ma możliwość rozbujania się aż do dwóch gigaherców. Niemniej jednak nie jest to potężna jednostka obliczeniowa i trzeba to brać pod uwagę. Do dyspozycji ten procesor ma cztery giga pamięci RAM oraz sześćdziesiąt cztery giga pamięci, pamięci dysku dostępnego dla użytkownika. Nie jest to dużo, jest to dysk E M C, czyli można powiedzieć, że dysk S S D działający z prędkością odczyt do stu pięćdziesięciu mega, zapis do stu, tak więc no można powiedzieć podobny do klasycznego dysku twardego H D D, niemniej jednak tutaj z tym dostępem wygląda nieco, nieco lepiej, tak więc ten komputer i szybko się bootuje, i szybko nam się uruchamiają aplikacje, i szybko na nim instalujemy update'y, tak więc nie ma tragedii. Tak jak powiedziałem, przy pomocy karty microSD możemy sobie rozszerzyć ten dysk, ale również, co ciekawe, i to jest duży plus tego urządzenia, na spodzie znajdziemy zaślepkę. Za tą zaślepką znajduje się złącze, do którego możemy włożyć dysk S S D w formie M dwa. Tylko dysk, pamiętajmy, serial A T A, nie N V M E. Tak więc bez najmniejszego problemu możemy dołożyć drugi dysk. Te dyski są coraz tańsze, w, bez ingerencji jakiejś tam bardzo zaawansowanej. Odkręcamy dwie śrubki, wkładamy dysk i mamy kolejny dysk do naszej dyspozycji. Duży, duży, duży plus. Od spodu znajdziemy oprócz tej klapki nóżki, nóżki gumowe, które dobrze nam ten komputer na każdej powierzchni utrzymują. Urządzenie jest bardzo ciche. Wydaje mi się, że producent w ogóle nie zastosował żadnego wentylatora, który tutaj wymuszałby obieg powietrza, ze względu na to, że pracowałem na nim dobrych kilka godzin i coś takiego jak uruchomienie i szum wentylatorów, wiatraków no nie pojawiło się w tym przypadku, tak więc jeśli chodzi o ten aspekt, jest naprawdę, naprawdę nieźle. Głośnik wbudowany jest w ten sposób, że znajdują się w zawiasie, także no nie spodziewamy się tutaj jakiejś petardy. Jest to głośnik, który generalnie głównie środek nam będzie reprezentował w tym całym paśmie audio. Ani nie znajdziemy dołu, ani znajdziemy góry.
No można powiedzieć idealny głośnik do słuchania podcastów, bo jeżeli jesteśmy melomanami, potrzebujemy dobrej muzyki, dobrego e, dźwięku do filmów, no to zdecydowanie, zdecydowanie polecam zewnętrzne głośniki. Mamy złącze do głośników, mamy również wbudowany moduł Bluetooth cztery zero, czyli możemy zewnętrzny głośnik Bluetooth do tego urządzenia podłączyć. Słuchajcie, ja postanowiłem trochę poobciążać ten komputer takimi standardowymi rzeczami. Oczywiście biorąc pod uwagę zastosowany procesor, no nie jest to komputer gamingowy, nie jest to komputer do edycji wideo. Jest to podstawowa jednostka do zadań takich jak chociażby przeglądanie serwisów społecznościowych, korzystanie z przeglądarki internetowej, oglądanie YouTube'a, oglądanie Netflixa, słuchanie muzyki ze Spotify'a i w tym zakresie zastosowań jak najbardziej to, to urządzenie działa. Za siedemset parę złotych otrzymujemy urządzenie, które ma klawiaturę, ekran, wbudowaną baterię i, i wszystkie podstawowe zadania dzisiejszego internetu może realizować. Mamy wbudowany moduł łączności bezprzewodowej Wi-Fi, który działa zarówno na dwa i cztery, jak i na pięć gigaherców, także to jest też e, duży plus. Jeśli chodzi o wydajność, to, no to nie jest petarda, no zdecydowanie nie jest petarda, jeżeli się przełączamy na przykład przy YouTubie z widoku przeglądarkowego na pełny ekran, no jest to obarczone tym, że musimy cztery, pięć, siedem sekund poczekać, żeby, żeby takie przełączenie nastąpiło. Niemniej jednak, jeżeli się przystosujemy, jeżeli ktoś nie ma nadmiernych wymagań co do szybkości pracy komputera, to na pewno do takich zadań, jak Wam powiedziałem, będzie mógł to urządzenie zastosować. Również pokusiłem się o uruchomienie gry. Oczywiście nie jest to jakaś gra wymagająca zewnętrznej karty graficznej czy dodatkowej karty graficznej, po prostu zwykły soliter i myślę, że kilkanaście gier z Microsoftowego sklepu również na tym urządzeniu, takich prostych gier właśnie jak Solitaire, jak Mahjong, bez problemu też i na tym urządzeniu uruchomimy, ale zapominamy zdecydowanie o takich, takich zadaniach, które są bardziej wymagające, jeśli chodzi o procesor zarówno graficzny, jak i jednostkę centralną C P U, czyli bardziej wydajne gry, edycja wideo, na pewno się tutaj tego nie da zrobić, jakieś tam zadania programistyczne, jakieś wirtualki, no tutaj nie mamy zasobów, żeby to na tym komputerze mogło funkcjonować i zdecydować, funk- zdecydowanie funkcjonować nie będzie. Kilka słów o baterii. Na stronie, na stronie, słuchajcie, producenta wiemy, że to jest trzydzieści osiem watogodzin, ma nam to wystarczyć na dziewięć godzin pracy komputera. Ja robiłem test w taki sposób, że uruchamiałem playlistę z YouTube'a na przeglądarce i była, było podświetlenie ustawione na połowę i udało mi się siedem godzin dwadzieścia minut średnio, bo w jednym przypadku miałem siedem dziesięć, w drugim miałem siedem trzydzieści, to przyjmę siedem dwadzieścia, żeby ten komputer po prostu non-stop odtwarzał, odtwarzał wideo z YouTube'a. Tak więc myślę, że to jest bardzo dobry wynik jak na wbudowaną baterię. Reasumując, słuchajcie, no urządzenie, tak jak mówię, no za tą cenę myślę, że bardzo to wygląda interesująco. Nie ma tutaj jakiejś super mega petardy, także jak się nastawiacie na to, że to za sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów kupicie coś, co będzie wydajnością sięgało nowym MacBookom, to zdecydowanie nie, ale jeżeli potrzebujecie prostej maszyny z dobrą baterią, no to myślę, że to jest rozwiązanie, które można brać pod uwagę. U mnie przez te kilka dni, kiedy to urządzenie używałem, nie sprawiało ono żadnych, żadnych problemów, nie było żadnych zwisów, nie było żadnych problemów ze stabilnością, tak więc bez najmniejszych problemów to się u mnie spisywało i działało przyzwoicie. Zachęcam Was, słuchajcie, do komentowania, szczególnie osoby, które mają takie urządzenia, jak się ono u Was spisuje, do czego Wy używacie tego typu urządzenia. Zachęcam również do podzielenia się swoją opinią, czy cena sto dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów to jest w porządku w przypadku tego komputera, czy, czy to jest za wysoko. Zachęcam również do oceny filmu, subskrypcji kanału, jak i odwiedzania strony testhub kropka p l.